Zakupy za 700 zł robione w Żalnie. Napoje. Tak. Coca-Cola. 1. Pepsi. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Coca-Cola? 7, 7, 7. 7. To jest inna piwa. Co karta? 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 15. 15. 20. 20. 21. 21. 21 napoi. 21 napoi jest. Jedna karma dla kotów. Raz. Dwa karmy dla kotów. Trzy karmy dla kotów. Puszka dla psa chyba. Kiełbasa chyba dla psa. Karma dla psów albo dla kotów. Następna puszka dla psów. Karma dla kotów albo dla psów, nie wiem. Jedna karma. Dwa karmy. Trzy karmy. Cztery karmy. Pięć karmów. Sześć karmów. Siedem karmów. Osiem karmów. Kiełbasa dla psa. Tygodnik Tucholski. Życie na gorąco. Tu jest kilogram, mam 2 kilogramy marchwi. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 mleka. 24 mleka. I to wszystko. Zakupy super za 700 zł. W Żalnie.